Zaczęłam od 12 masterclassów, a skończyło się na sześciocyfrowym biznesie. I to w oparciu o rękodzieło. <laughs> Tak, nie jestem biznes coachem, a sprzedaję kursy szydełkowania, makrame i punch needle online i organizuję warsztaty rękodzieła dla klientów indywidualnych, ale również dla organizacji, korporacji. Tak, i wszystko zaczęło się od 12 masterclassów z SIGRUN. Dlatego, że nie chciałam dłużej <laughs> stać w rozkroku pomiędzy rolą mamy i przedsiębiorczyni. Dlatego jeżeli Ty też czujesz, że chcesz coś zmienić w swoim życiu zawodowym i czas wyruszyć w przedsiębiorczą podróż, po to, żeby ten biznes, który prowadził, obudował Twoje życie prywatne, a nie odbywał się jego kosztem, to koniecznie, koniecznie klikaj poniżej. Polecam Ci szkolenia mojej mentorki, nie tylko dlatego, że teraz właśnie w okresie świątecznym są bezpłatnie, ale po prostu dlatego, że jest to 12 napakowanych wiedzą szkoleń bez sprzedażowej końcówki. Więc prawdziwy prezent. Mam nadzieję, że skorzystasz, a jeżeli chcesz oszczędzić czas, to zapraszam Cię na moją stronę, bo stworzyłam krótkie streszczenia każdego z nich. Ja korzystam z nich na co dzień, już od kilku lat i rzeczywiście działają. Do zobaczenia po drugiej stronie.